To jest Greg i zginie on dzisiaj na tysiąc sposobów, bo dzisiaj sprawdzam najdziwniejsze sposoby na śmierć w G T A pięć. Ale haczyk jest taki, mam tylko na to czterdzieści minut. Jeżeli nie uda mi się zrobić wszystkich na dzisiaj, wymyślacie mi karę w komentarzach na następny odcinek. Siemano widzowie, Dzik z tej strony, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj giniemy tysiąc razy. No dobra, może nie tysiąc, ale dużo razy. Będzie Widzowie, startu.
Śmierć.
W tej chwili mam czterdzieści minut, które widzicie w prawym górnym rogu, również z licznikiem mojej śmierci. Im więcej razy dzisiaj zginę, tym będzie lepiej, a to jest chyba pierwsza moja śmierć. Czy serio będę rozje... Nie zginąłem. Widzowie, czołg mnie nie... Pierwsza moja śmierć. Widzowie, żeby nie było, następna rzecz, o jakiej pomyślałem, to tak. Hmm, może by się tu przykleić do pasu startowego Los Santos. Siedzę i niech się dzieje, widzowie, wola nieba. Niech się dzieje wola nieba. Pytanie, ile mi to zajmie, widzowie? Eee, jego tu przed chwilą, widzowie, nie było. Dobra, widzowie, nie wiem, czy on mnie zgarnie. Nie wiem, czy on... O Boże, on mnie przejedzie. Mam przerom... Co jest? Widzowie! Nadal mam jedną... Ja nie mam godmoda. Zobaczcie. Serio musimy czekać na drugi samolot? Mam pomysł, widzowie, zabiorę auto szybko. E, iś, iś, wysiadka!
Proszę mnie zostawić.
A <laughs> widzowie, to jest gracz. <laughs> No, zapomniałem wam, widzowie, o jednej rzeczy powiedzieć. Uwaga! Na serwerze są gracze i oni mi mogą pomagać bądź utrudniać w moich śmierciach. Jak widzicie, dużo się tutaj może dziać. I ktoś, widzowie, jedzie na mnie. Ku, cholera, chciałem uniknąć tego. <laughs> Ej, przejechał mnie kosiarką! Druga śmierć. Tylko dziku, zapomniałeś, że to jest speedrun. Speedrunnerski mood. Boom! Trzecia rzecz. Pływamy, widzowie, w wodzie. Co tutaj możemy zrobić? Pierwsze, utopić się. Ja się po prostu, widzowie, topię. I zobaczymy, co będziemy mogli jeszcze zrobić. Współczuję, widzowie, Gregowi dzisiaj, jakby on dużo wycierpi. <laughs> Dobra, Greg to jest jakimś chyba pływakiem, widzowie, on ma płuca ze stali. Ile my tu już pływamy? Oho, widzowie, zaraz będzie dętka. Zaraz będzie dętka. Mamy trzeci zgon, utopienie. Ale widzowie, założę się, że nikt z was, grając w G T A pięć, nie został ścięty helikopterem pływając w wodzie. Dlatego przywołajcie tu helikopter. Patrzcie to, widzowie, patrzcie, co się dzieje. <laughs> Jak to wyglądało? Szanse na to oczywiście są mega małe, ale są. Tak, takie same jak na to, że nagle krowa wleci wam do pokoju. Widzowie, czy taktownym będzie wejście w stroju takiego jegomościa do bazy wojskowej? No na pewno y, może być ciężkie. Y, ale, ale dobra, widzowie, wejdę.
Trzymaj się, gnoju.
Y, czemu?
Nie możesz tutaj wejść.
Ale muszę tam wejść, muszę tam wejść.
No to za mną proszę.
Gdzie?
Tam.
Aha, aha, dobrze.
Ale w podskokach to jest wojsko, raz.
No dobra, dobra. <laughs> Widzowie, nie wiem, ej, wpuścili mnie, wpuścili mnie totalnie, patrzcie, jakie tu pojazdy jeżdżą. Klasik baza wojskowa, moment. Mamy na razie cztery śmierci. E! Chciałem, widzowie, wskoczyć mu pod koła. Halo! Drive!
Co pan?
Prze przejechał mnie pan! Cholera, widzowie, ej, mierzą do mnie. Dobra, mam bombę, mam bombę, mam bombę! <laughs> Wiedziałem, że się to tak skończy. To było, widzowie, chyba najszybsze. Musimy po prostu krzyczeć takie dziwne rzeczy. No ale tak, wejście do bazy wojskowej równa się dziwny, dziwna śmierć. W Ameryce jest też tak, że za wejście na teren prywatny może spotkać was kara. Dobrze wiecie, że często pedy w G T A pięć potrafią was zaatakować, jeżeli wejdziecie na ich terytorium. Dlatego to jest moja kolejna śmierć. Pierdziele, wchodzę na terytorium jakichś widzowie wsiurów. Zacznę tu robić burdel. O, patrzcie, to wieśniaki jakieś chodzą z flintami. Czy mogę pomóc?
Co ty tu robisz? Kim jesteś?
Ja okupuję ten dom!
Jak Kupuję.
Masz prawo wyjść z tej posesji. Nie obchodzi mnie, że jesteście braćmi.
Albo zaraz złazisz z tego auta, albo cię odstrzelę.
Nie masz jaj! Na pewno nie mnie zastrzelisz. <laughs> No, dobra, widzowie. Wystarczyło po prostu kurzyć wieśniaków. Widzowie, ale też na pewno potrąciło was kiedyś auto, a naszego tutaj Grega. Jak się bawisz, Greg? Widzowie, ale też na pewno potrąciło was kiedyś auto, a naszego tutaj Grega, jak się bawisz, Greg? Pewnie gównianie. Wysyłamy właśnie na super ruchliwą autostradę, żeby tańczył na środku tej jezdni. Patrzcie, widzowie, to po prostu ja się bujam, ja się bujam. Czekam, aż po prostu ktoś nas walnie. Patrzcie, to ludzie nas wymijają. Patrzcie, ja sobie nawet pochodzę tu, będę taki nieprzewidywalny. Oj! Tir mnie przejechał. No ale to się liczy jako wjechanie, widzowie. Zaliczam tą śmierć, widzowie, ale nie z kategorii tańca na autostradzie. Po prostu umyślnego wpadnięcia pod auto. A teraz, widzowie, potańczmy sobie. Dęśmy, dęśmy, zobaczmy, kto w nas prędzej pierdzielnie. Stoimy pomiędzy dwoma pasami. Widzowie, staram się spowodować jakiś wypadek. Patrzcie to, patrzcie to, wjechał we mnie ktoś. Jeszcze mnie nie zabił, jeszcze mnie... O nie, zabił. O, tu, widzowie, karambol się tworzy. Cholera, uciekam, uciekam, uciekam. O nie! Auta mnie przejeżdżają, widzowie. Znaczy, o tak, to jest w końcu challenge, w którym muszę ginąć jak największą ilość razy, tak jak teraz. Na pewno kiedyś też zginęliście w G T A pięć od nieudanego stunta, widzowie. Bo jest to w końcu śmierć na tysiąc sposobów w G T A pięć. No i o co tutaj chodzi, moi drodzy? To jest to, że postaramy się jakoś nieudolnie skoczyć. Okej, dobra, ten stunt jest totalnie udany, jestem po prostu mistrzem w tym, co robię. Jestem po prostu mistrzem do tego momentu właśnie. Zapomnij teraz o tych dwóch słowach, które ci powiedziałem, czyli mistrzem w tym, co robię. Ale skoro już jesteśmy w centrum, to może Greg, skoczysz ze spadochronu bez spadochronu. Widzowie, Greg jest super zadowolony, widzę to po jego twarzy. Dobra, <laughs> kolejna śmierć. To jest speedrun, widzowie, o Boże. Ale to był gówniany skok, ale śmierć to śmierć. Dziesiąta. Ale jeżeli jakimś cudem przetrwałeś skok bez spadochronu ze spadochronem, to co powiesz na to, jeżeli dziesięciu hitmanów z kałasznikowami będzie cię goniło, bo ukradłeś im, nie wiem, forsę. Tak, widzowie, w G T A pięć często można podpaść takim ludziom, którzy stoją za mną, dlatego ja po prostu zacznę teraz spierdzielać. Mam nadzieję, że będą pobłażliwi, widzowie, oni za mną wystartowali. <laughs> Ej, mam przerąbane, oni już zaczynają powoli do mnie walić. Nie chcę zostać rozstrzelany przez hitmanów. Jedenasta śmierć. Widzowie, ja mam jedenaście śmierci, a już połowa challenge'u. I jestem na Sandy. Dlaczego jestem na Sandy? Wyobraź sobie, co by było, gdyby trzy główne postacie z G T A pięć miały do ciebie problem. Na serwerze trzech graczy odgrywa Trevora, Michaela i Franklina. Poszukamy sobie u nich problemu i nasza, nasza dwunasta śmierć, mam nadzieję, że będzie śmiercią od głównego bohatera G T A pięć. I widzowie, oni tutaj powinni być. <laughs> No i są. Witam państwa. Jestem, ja jestem Greg, mój homie.
Jo, do ty. Jaki k*** Greg?
Czego tu szukasz?
Co ty gadasz?
A ty ten kij sobie też w dupala wsadzasz?
Co se wsadzam? Powtórz to!
No czy w dupala se wsadzasz ten kij?
Padlem za czasów
Zgłupiałeś?
Au! Nie bij mnie! Nie bij mnie!
O, ty frajerze, bijcie go!
Wiedziałem, że lubisz wsadzać sobie kij w dupala!
Wracaj tu! Chodź no!
Frajerzyno! Chodź tu!
Widzowie, Trevor został zagrany idealnie po prostu. Dwunasta śmierć. Moi drodzy, ale Greg narobił takiego jazzu, że trafił do pierdla. Greg, jak się z tym czujesz? Oczywiście odpowiesz mi jedynie w montażu, bo nie jesteś postacią i mam nadzieję, że teraz nie wyzywasz mnie jakoś, ale tak, <laughs> widzowie, nasz manekin doświadczalny trafił do więzienia i tutaj będziemy chcieli też zginąć. Jeden z tysiąca sposobów na śmierć to śmierć od współwięźniów. Cześć, maleńki.
Hej, mały.
O, widzę, że możemy się dobrze pobawić, co?
No możemy, możemy.
Nie, niezła muskulatura. E, dobra.
Dzięki.
Masz jakiś problem?
Nie, nie, nie mam, nie mam, piękny jesteś. <laughs> Widzowie, dobra, ja udaję. Ja, ja jestem ciepły po prostu, jestem ciepły w więzieniu.
Co to rudego przywiało?
Ty, kolego, po lewo.
Jakiego rudego?
<laughs> Jaki pomyślałem.
Słyszałem,
Kolego,
A słuchajcie, słuchajcie,
Chłopaki!
ciepły nie jesteś.
A może przeklepiemy go raz porządnie?
chłopaki, chłopaki, bo, nie, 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 chłopaki, bo ja, ja widzę jedną zależność. Słuchajcie, ja myślałem, że tu w więzieniu są jakieś prace, co nie? Gdzie wy tą z chłopaki?
Dobra, powtórz to. Powtórz to.
Co, co ty powiedziałeś?
Powtórz to.
<laughs> Widzowie, ja
Kolego na pizdę, kolego na pizdę.
Ale żeś dzianko dostał.
nie, ja jestem martwy w tej chwili już zaraz.
O!
Strażnik, strażnik! <laughs> O Boże, przegiąłem pałę. Oczywiście to był żart, widzowie, to był żart, to jest komedia. Nie bierzcie tego na poważnie. <laughs> Ale załóżmy, że wyszedłeś z więzienia, Greg, i wtedy no nie masz nic, nie masz auta, jedziesz autostopem, idziesz dziwnym lasem, bo, bo tak akurat jest więzienie zbudowane, no i szukasz kogoś, kto cię po prostu podwiezie. No i wpadłem na to, widzowie, że kolejny sposób na śmierć naszego manekina testowego, a może doprowadzimy jakiegoś kierowcę do tego, żeby nas zaatakował. Widzowie, stoję w tej chwili na jakimś skrzyżowaniu i czekam na auto. Mam ostatnie dwadzieścia minut na wykonanie ponad dwa razy tyle śmierci, co zrobiliśmy. Widzowie, trochę tu czekam. O, tam ktoś jedzie. Patrzcie, to tam się jakieś auto porusza. Zjadę mu z drogi. Weź mnie pan, weź mnie pan!
Siadaj, kolego, wsiadaj.
Dobra, dobra i widzowie, teraz musimy go jakoś zmusić do...
Przejedziemy się kawałek.
Okej. No chyba, że tak. Podejrzewam, widzowie, że ten człowiek nie ma wobec nas dobrych zamiarów, więc oglądajcie sami. Widzowie, znaleźliśmy się w Sandy, tam nas prowadzi nasz kolega. Czym się zajmujesz?
A wiesz, tu i tam jakieś zwierzynę sobie kroję, nie zawsze tylko zwierzynę.
He, słyszałem, że żona cię zdradza.
O,
<laughs> Powiedział widzowie tylko o ty, Franco. Nie, nie, to był żart, bo u nas, wiesz, tak w więzieniu się żart...
wysiadaj!
Mm. A co jak ci powiem, że nie?
To masz przesrane.
Dobra, dobra, wysiadam, przekupiłeś mnie. <laughs> On ma, widzowie, broń.
No, to co mówiłeś o mojej żonie?
Że jest piękną kobietą.
Jesteś pewien? A podobam ci się?
Eee, słuchaj... Nie.
Na pewno?
Na pewno jesteś super brzydki.
Szkoda. Ach.
O nie, widzowie, dobra, zabił mnie. <laughs> W sensie, o tak. piętnasta śmierć, śmierć od chyba mordercy. Ale zakładając, że nie zabiłby nas morderca, a mielibyśmy rower, widzowie, uciekając z więzienia, to idealnym tego przykładem jest skatepark, na którym oczywiście totalnie nie możemy zginąć w praktyce. Tak naprawdę to, to jest to możliwe i ja, widzowie, to wykonam. Timelapse.
Dobra, widzowie, mam pół H P, jak możecie zobaczyć w lewym dolnym rogu. Śmierć na rowerze jest ciężka. O! Nareszcie! Greg, widzowie, złamał kręgosłup. Ale widzowie, uznajmy, że Greg był w więzieniu. I gdy Greg był w więzieniu, dołączył do Families, ale pomieszał drogi i pojechał na złe osiedle, bo dojechał do balasów. Tak, widzowie, chcę sprowokować balasów do to, żeby mnie zabili. Dzień dobry.
Ej, stój, koleżko.
Co stój? Jestem u siebie, chłopaki. E, pozdrówcie ciotkę.
Ej, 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 ej.
Pozdrówcie ciotkę Elizę.
Homie, stop, homie, stop.
Co, co, no już, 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 Boże, nie strzelajcie, nie poznajecie mnie? Mam jedyne prawi...
Co to za zielona maska?
No prawilne barwy.
Co to za zielona maska? Maska.
Prawilne barwy to są.
Chyba daltonistą jesteś.
Jakie prawilne?
Cholera, nie strzelajcie! Widzowie, no tak, można też zostać zabitym przez balasów, wchodząc na ich terytorium. Przy okazji mieli zabić mnie, a balasi zabi- <laughs> pozabijali się nawzajem. Ale uznajmy, że Greg nigdy nie trafił do więzienia i po prostu pracował. Cóż może pójść nie tak w pracy, prawda, moi drodzy? No chyba że pracujecie przy hucie. Jest dużo rzeczy. Siema, chłopie! Jaka jest robota dzisiaj?
No widzisz, to na prawo, na górę wejdź, tam trzeba pozbierać węgiel łopatą do pieca.
Dobra, widzowie, w takim razie idziemy zbierać węgiel i nie, na pewno nie znacie tego sposobu, który tutaj przygotowałem, ale kolejny sposób na śmierć w G T A pięć to jest poprzez wskoczenie, uwaga, do kotła. Zapytać się mnie, tak, o, odkryłem kolejny, widzowie, sposób na śmierć. Patrzcie, patrzcie to! Co, czemu nasza postać tu jakby przejść nie może? Patrzcie to! Dobra. Pach, zginąłem. Czyli sposób osiemnasty to było po prostu podejście do prądu. Porażenie prądem. Ta, bo to jest pod napięciem. Ale widzowie, gdyby nie to, że to jest pod napięciem, to ja po prostu wskoczę do kadzi. Ej, panowie, słuchajcie, ja muszę zanurkować. I widzowie, nurkujemy w kadzi. I zobaczcie to, w bomb, z bomby jak tu się znajdziecie, palicie się. Oficjalnie spłonąłem kadzi w hucie w G T A pięć. Patrzcie, jaka afera.
Kolego, wszystko dobrze?
Gaszą mnie normalnie tym. <laughs>
Zwęglił się nam trochę kolega chyba.
Uznajmy, że Greg miał, powiedzmy, przyjaciela, widzowie. I ten przyjaciel miał sportową brykę. No mniej więcej tak.
Wsiadaj, wsiadaj.
Tak, pewnie, pewnie, dawaj, jedziemy. I widzowie, nie zapiął pasów. A kolejny sposób na śmierć, w którym uważam, że każdy, kto grał w G T A więcej niż sto godzin, na pewno tak zginęliście. To jest po prostu przez naciśnięcie F i wypadnięcie z samochodu na zakręcie na przykład. Więc patrzcie teraz to! Bum! I widzowie, przeżyłem. Zawsze jak tak robiłem przez przypadek, to nie przeżywałem. Próba numer dwa. Powiedzmy, że spotykacie się drugiego dnia i planujecie po prostu też sobie pojeździć, ale nagle, uwaga, co się dzieje? Wyskakujesz z auta! Bum! I to jest twój zgon. Ale też można, widzowie, bawić się świetnie grając w G T A. Nasz Greg na przykład pilotuje ten samolot, jest dobrym pilotem, tylko no wiadomo, jak to, widzowie, zawsze było przy pilotowaniu samolotów w G T A pięć, to czasami można gdzieś źle polecieć, widzowie. Mayday, mayday, zbliżam się do wieży. Uwaga, będę omijał, robię manewry, robię manewry. I widzowie, czasami po prostu możecie przedobrzyć i ja serio teraz przedobrzyłem.
I zginąć poprzez wysadzenie się w samolocie. Ale załóżmy to, że zamiast rozwalić się samolotem, dolatujesz do miejsca i teraz uwaga, musiałeś się katapultować awaryjnie, widzów, awaryjnie w lesie. I akurat twój spadochron zadziałał, więc nie giniesz, o dziwo. Greg jest w szoku, prawda, Greg? Jest w totalnym szoku, widzowie. No i widzowie, teraz trzeba przetrwać w dziczy. Nie będzie to łatwe wyzwanie, a nam swoją drogą pozostało siedem minut i ja nie widzę, widzowie, szans, żebyśmy to zrobili, więc będziecie chyba wymyśleli mi karę w komentarzach. Przy okazji zostawcie łapę w górę i suba, jeżeli chcecie taki format, gdzie po prostu robimy jak to najdziwniejsze śmierci. I oczywiście znęcamy się nad naszym głównym bohaterem Gregiem. Greg, gościu, masz przerąbane, naprawdę. No i widzowie, jakimś cudem nagle dzik zaczyna biec w waszą stronę, więc po prostu uciekasz od niego. E, jest ich tutaj dużo. <laughs> Patrzcie, ej, czemu on tak śmiesznie lewituje, widzowie? On mnie nie może nawet zaatakować pewnie. O nie, może mnie zaatakować, dobra. No i naturalne jest to, że uciekacie po prostu, bo dzikie zwierzęta zaczęły was atakować. No nie jestem szybszy chyba od dzikich zwierząt. Greg wszedł na kamień, widzowie. Pierwszy raz Greg jest po prostu bezpieczny. Patrzcie, ej, dziki nie mogą tu wejść na ten kamień. One się bugują. Nie było tematu. Ale widzowie, co w momencie, w którym ktoś zostawi na was pułapkę? Bo pracujecie oczywiście jako poczta i rozwozicie paczki i musicie podjechać w takim dziwnym tunelu. Siedząc w aucie oczywiście nic wam się nie stanie, ale jak zobaczycie i sprawdzicie to, widzowie, nagle zaczyna wam się robić coraz to coraz gorzej. I widzowie, zobaczcie to! Śmierć przez uduszenie od gazu łzawiącego. Też jest to możliwe, widzowie. Ale załóżmy, że Greg stał się bossem mafii i w tej chwili jest najazd, dlatego musimy się bronić przed policją, moi drodzy. Ja pierdzielę. Co tutaj się dzieje? Oczywiście mam do dostępu wszystkie bronie, jestem bossem mafii, gościu. Wrzucę im gazy łzawiące tutaj. <laughs> I widzowie, mafia! Policjanci, którzy będą tutaj próbowali wchodzić, mają przewalone. Zobaczcie, jak nasz Greg się broni. Wyjdę na balkon do, do nich postrzelać, widzowie. A mam lepszy pomysł. Patrzcie to. BUM! Ale to jest gówniana strzelba, widzowie, nigdy już jej nie używam. A! Policjanci mnie wzięli, widzowie, z zaskoczenia.
Suspect down.
Greg został zabity jako mafioza. Została mi jedna minuta. Widzowie, to jest najbardziej O G śmierć w G T A pięć, bo każdy, każdy absolutnie to robił i widzowie, czy ja zdążę przed tym, jak czas upłynie? Uwaga, dwudziesta piąta śmierć, czyli ostatnia w tym odcinku? Nie trafiłem. O Boże, to już wam powiem, o co chodzi. Po prostu można umrzeć, uderzając w dystrybutor autem, prowadząc do wybuchu. Zobaczcie to! Go! Boom! dwudziesta piąta przed czasem. That's right. Ale z dobroci serca i tak zrobię najbardziej lajkowany komentarz w następnym filmie, jeżeli nie będzie on obraźliwy, nielegalny i zastrzegam sobie prawo do nieobrażania innych osób, jeżeli to tego będzie wymagało ode mnie wyzwanie. Pozdrawiam.